Dzień dobry, mam na imię Dariusz, jestem licencjonowanym agentem nieruchomości w Hiszpanii, więc jeśli interesuje Cię temat Hiszpanii i myślisz o zainwestowaniu w tym pięknym kraju, zaobserwuj ten kanał i napisz do mnie na WhatsApp. Dołącz do mnie dzisiaj, żeby zobaczyć piękny dom w typowej hiszpańskiej miejscowości, blisko do wszystkich serwisów, z trzema sypialniami, trzema łazienkami, z pięknymi tarasami, ze swoim własnym basenem, za jedyne 429 tysięcy euro. Idziemy! Tutaj mamy zewnętrzną kuchnię. Prysznic. Muszę się zastanawiać, jak jest po polsku prysznic czasami. Tutaj masz piękny basen. Tu możesz organizować przyjęcia lub jeść obiad, cieszyć się hiszpańską pogodą praktycznie przez cały rok. Tutaj mamy wielkie okna, wyjście z kuchni, kuchnia połączona z salonem. Też taki również stół tutaj mamy, dużo miejsca. Tutaj cała kuchnia jest nowoczesna. Generalnie jest to dom kompaktowy, bo to jest dom na działce 200 m2 w miejscowości typowo hiszpańskiej. Możesz iść na piechotę do sklepu, do restauracji, do szkoły, do parku. Jest tutaj, to są piękne okolice. Wszystko tutaj bardzo nowocześnie, ładnie zabudowana kuchnia. Wysokiej jakości okna tak samo. Okna wszędzie aluminiowe. Tutaj jest sypialnia na parterze. Może być główna. W każdej sypialni są duże szafy. Ta sypialnia ma swoją oddzielną łazienkę. Tutaj jest też łazienka dla gości, jeszcze oddzielna toaleta. Cały dom ma centralną klimatyzację, czyli pompa ciepła, grzanie i chłodzenie, oddzielnie na dole, oddzielnie u góry. Idziemy do góry.
Tu, jak widać, jest też zamontowany alarm. Tutaj może być Twoja główna sypialnia. Sypialnia ma swoją własną garderobę. Również oddzielna klimatyzacja. Tutaj jest łazienka wspólna u góry. I trzecia sypialnia z własnymi garderobami też wbudowanymi i wyjściem na taras. A tutaj jeszcze przestronny taras, gdzie możesz cieszyć się hiszpańskim słońcem przez cały rok. A jeśli interesuje Cię ten temat, jeśli podoba Ci się ta willa lub inna, zaobserwuj ten kanał i napisz do mnie na WhatsApp. Numer znajdziesz w profilu. Do zobaczenia w Hiszpanii. Hasta la vista.